Hello everybody. Hi! Zaczęliśmy słuchajcie po angielsku, ale spokojnie, lekcja będzie po polsku. Po prostu dzisiaj druga lekcja o Stanach Zjednoczonych, prawda? No właśnie, jak to jest, proszę pani?
A zgadza się, słuchajcie, druga część Stanów Zjednoczonych, ale dzisiaj skupiamy się na gospodarce, czyli na trzech głównych działach gospodarki. Będzie trochę o rolnictwie, trochę o przemyśle i o usługach. Jak to się stało? Słuchajcie, że Stany Zjednoczone to potęga gospodarcza świata. Co miało na to wpływ? Jakie czynniki? No i jak to się rozkłada właśnie w tych gałęziach, jeżeli chodzi o gospodarkę tego państwa. Także zostańcie z nami. Znowu ważne informacje, prawda?
Tak jest, słuchajcie, niby nuda gospodarka, ale to chyba ciekawe, nie? Jak to się stało, że właśnie Stany Zjednoczone, USA są właśnie taką potęgą, nie? Że wszyscy mówią, że najpotężniejszy kraj świata. A właśnie, a jak jesteście ciekawi, zapraszamy na naszą lekcję.
Geografia.
Ze świnkami!
To skoro towarzystwo takie zwarte i gotowe, to może sobie przypomnimy jedną rzecz, słuchajcie.
Zdecydowanie, proszę pani.
Ostatnio było oczywiście o położeniu Stanów Zjednoczonych. Wiemy, gdzie się znajdują.
Ameryka Północna.
Bardzo ważna informacja. Czynniki geograficzne, które mają wpływ, że właśnie to jest potęga gospodarcza świata, słuchajcie. To dogodne położenie geograficzne, to tak chwili przypomnienia, tak? Dostęp do dwóch oceanów, w zasadzie tutaj korzystne, sprzyjające też rolnictwo, warunki klimatyczne, bardzo dobre gleby, no i oczywiście bogactwo zasobów naturalnych, o którym sobie też dzisiaj powiemy. To tak przypomnienie, jakie czynniki geograficzne, fizyczno-geograficzne mają tutaj mocny wpływ, a dzisiaj właśnie zmierzamy do tej gospodarki. Te badania, które śledzimy, macie tutaj też stronę, z której zaczerpnęłam poniższy slajd, informacje, czyli zobaczcie, PKB, a PKB, słuchajcie, to wartość wszystkich wytworzonych i produktów, czyli towarów i usług świadczonych na świecie w ciągu roku. No i jak widać, niezmiennie dominującą pozycję zajmują Stany Zjednoczone. Mimo że Chiny są na drugim miejscu, tutaj bardzo mocno chcą gonić, to niezmiennie od wielu, wielu lat sytuacja się utrzymuje.
Gonią! Ale zobaczcie, jaka przepaść jest nad resztą świata, nie?
No właśnie chciałam zwrócić uwagę, że oczywiście mamy tutaj państwa, zobaczcie, europejskie, między innymi też znajdujące się w tej pierwszej dziesiątce, natomiast no, Stany Zjednoczone zdecydowanie biorą tutaj górę i pewnie bardzo długo tak jeszcze zostanie. Także warto śledzić te statystyki, żeby mieć pojęcie, jak to wygląda. I teraz konkretnie zaczynamy sobie od rolnictwa Stanów Zjednoczonych. Przede wszystkim w ogóle to państwo, nie dość, że jest bardzo ważne, strategicznie też interesujące dla innych państw, to największy, słuchajcie, też producent żywności. Z tym wiążą się różne problemy, między innymi marnowanie żywności, ale o tym kiedyś osobno sobie nagramy filmik, żeby też nie zanudzać i nie przedłużać niepotrzebnie. I jak spojrzymy sobie na mapę, to przede wszystkim to że mamy właśnie największy producent żywności na świecie, główny też eksporter, wiąże się też z tym, że to rozmieszczenie tych upraw w tym państwie jest nierównomierne ze względu na to, że ono jest tak duże, to państwo, że znajduje się w różnych strefach klimatycznych. Mówiliśmy o tym ostatnio. W strefie...
Czyli to nie jest tak, że wszędzie jest takie samo rolnictwo?
Nie, nie, nie. No właśnie. Nie ma, i właśnie specyfikacja upraw polega też na tym, że to jest dostosowane do temperatury, tak, do opadów, które występują, rocznych rozkładu opadów tutaj też. I to zapewnia nam, że przez to, że taka duża powierzchnia, różnorodny klimat, też uprawę wielu gatunków roślin, tak, specyficznych na przykład dla klimatu umiarkowanego czy podzwrotnikowego, czyli mamy taką specjalizację tutaj też rolniczą. No i największa koncentracja, jak tutaj też widzimy, słuchajcie, w Stanach Wschodnich, Środkowych i na Wybrzeżu Zachodnim, jeżeli chodzi o rolnicze tereny. Jak sobie spojrzymy, słuchajcie, uprawy, no to widać, że chociażby soja tak przeważa, czy kukurydza na północy, potem w centrum nam się, o, kukurydza!
O, kukurydzę! Lubimy kukurydzę!
Pszenica nam się dziś w środkowej części plasuje tego państwa, natomiast na południu są takie warunki, że możemy mieć uprawę bawełny, czy chociażby trzciny cukrowej, czyli tutaj takie plantacje są zakładane. No i wiemy z historii, a przynajmniej powinniśmy, że do tych prac takich właśnie fizycznych, ręcznych w przeszłości byli sprowadzeni nam z Afryki niewolnicy na tym terenie. Także też zobaczcie, inaczej się to...
Są różne filmy często albo seriale, to też można stąd wiedzieć.
No właśnie, też to się różnie tutaj przekłada. Jak widzimy, słuchajcie, to przede wszystkim najważniejsze cechy rolnictwa, które możemy sobie wymienić. Po pierwsze jest ta strefowość, która zależy od klimatu, od gleb i warunków właśnie, przez to specyficzny sposób zagospodarowania rolniczego. Mamy, słuchajcie, też bardzo dużo produkowanych żywności produkowanej dla samych Stanów Zjednoczonych, ale też, tak jak powiedzieliśmy, na eksport. Wysoki stopień mechanizacji.
Czyli ja wyjaśnię może, bo nie każdy może wiedzieć, co to eksport.
A, dobrze, dobrze.
Że eksport to jak ktoś wyprodukuje i sprzedaje do innych krajów.
Tak, dokładnie.
A import to jak ktoś sprowadza z innych krajów jakieś produkty.
Idealnie Ferduś się tutaj, jak zwykle, tak, w punkcie nam tutaj odezwał.
Ja jestem dobry w te klimaty.
Dokładnie tak jest. Poza tym jest bardzo też duży stopień mechanizacji rolnictwa, co oznacza, że bardzo niewiele osób pracuje w samym rolnictwie, takie jakieś niecałe pewnie 2%. Dominacja, zobaczcie, też dużych gospodarstw rolnych. Zobaczcie, wielkie prywatne gospodarstwa to są farmy, to są te słynne też piosenkowe farmy, o których się...
No, McDonald miał farmę.
No na przykład, tak?
No właśnie, u nas się nie mówi, że ktoś w Polsce ma farmę, tylko raczej się mówi gospodarstwo rolne, a farma to tak właśnie, że w Stanach jest.
No właśnie, one tak około powierzchnia średnia 200 hektarów, także naprawdę spore i wysokie plony można też uzyskiwać z jednego hektara, jak się na przykład chociażby tą kukurydzę słynną tutaj nam sadzi i potem zbiera. I bardzo ważne, że państwo oddziałuje tutaj w jakiś sposób też na wielkość produkcji, to znaczy bada, tak, co jest ważne, jakie są światowe ceny też danego produktu i zapotrzebowanie na dany produkt rolny. No i oczywiście wprowadza, zobaczcie, nowoczesne metody produkcji rolnej, czyli mamy nawożenie, mamy nawadnianie, czyli melioracyjne zabiegi, tak, ochronę roślin, no i oczywiście rolnictwo też ekologiczne, które nam tutaj wchodzi.
Czyli takie nowoczesne.
Także bardzo, bardzo nowoczesne.
Mają sprzęty, jakieś traktory, kombajny pewnie, nie?
Dokładnie tak. I podobną mapkę z rozmieszczeniem macie też w podręczniku.
Nikt tam z kosą raczej
No nie, zdecydowanie nie.
nie kosi.
Także to rolnictwo i zobaczcie to, co tutaj powiedzieliśmy przed chwileczką, zostało zapisane. Można użyć w formie też notatki czy jakiegoś takiego podsumowania przed sprawdzianem chociażby, tak? To jest część, jeżeli chodzi o rolnictwo. Zmierzamy do przemysłu, bo tutaj się troszeczkę dłużej zatrzymamy. No i przemysł Stanów Zjednoczonych jest też bardzo konkretny, charakterystyczny, bo opiera się też na zasobach, jakie to państwo ma, czyli te surowce naturalne. Tutaj możecie też wykorzystać różne czy mapy, czy chociażby w atlasie poszukać, tak, rozmieszczenie różnych tutaj tych surowców mineralnych, naturalnych i one przede wszystkim mają znaczenie, jeżeli chodzi też o tą energetykę, czyli myślimy tutaj o takich złożach jak węgiel kamienny, ropa czy gaz ziemny. Węgiel kamienny, jak widać tutaj w rejonie Appalachów, tutaj możecie odczytać oczywiście z legendy, tak, na południe od rejonu Wielkich Jezior czy północy Gór Skalistych, a ropa z gazem ziemnym, no to nad Zatoką Meksykańską, Kalifornia czy nawet Alaska, o której mówiliśmy też ostatnio. No i różne rudy metali, które nad terenem Wielkich Jezior, czy też w górach. I pomimo tego, że mają Stany Zjednoczone swoje właśnie złoża tych rud, zasobów mineralnych ogólnie, to też bardzo dużo właśnie importują te ilości, no bo niektóre są właśnie w ten sposób tańsze niż wydobycie własnych. Czyli bardzo mocno to państwo przemyśliwuje tutaj, tak? Co zrobić?
Ale generalnie mają własne zasoby ropy naftowej, gazu.
Ale mają. Oczywiście.
Nie tak jak Polska, że właśnie Polska musi sprowadzać, Stany mają takie własne.
Dokładnie. I jak zwykle widać, że rozmieszczenie tego przemysłu, koncentracja znowu jest nierównomierna. Tutaj bardzo mocno zaznacza się rejon północnego wschodu, słuchajcie, który widać, że mamy tutaj, tak jak widać, pas przemysłowy z tymi starymi ośrodkami przemysłu, to znaczy przemysł metalurgiczny, elektromaszynowy, chemiczny. On rozwinął się w początek XX wieku, ale znaczenie oczywiście do dzisiaj bardzo ważne tutaj w rejonie właśnie wskazanych też miast. Oprócz tego, zobaczcie, zaznaczony tutaj na wschodnim wybrzeżu, takim prostokątem, obszar wzdłuż Oceanu Atlantyckiego, około 800 km, jeden z najsilniej zurbanizowanych terenów na świecie, megalopolis, to jest Bos-Wash od Bostonu do Waszyngtonu, dlatego taki skrót.
Nowy Jork to jest jeszcze, zobaczcie, Filadelfia, to znane miasto.
Tak, tutaj mamy Jak widać, kilka właśnie takich wielkich zespołów miejskich i przylegające strefy podmiejskie. Słuchajcie, to jest bardzo ważny też okręg, o tym mówimy, zaznaczamy, że istnieje. No i oczywiście, mówiąc o Stanach Zjednoczonych, o przemyśle, nie można nie wspomnieć o Dolinie Krzemowej, czyli o terenie na zachodnim wybrzeżu, które bardzo mocno tutaj miało znaczenie od połowy lat 60. XX wieku. Tu powstawały ośrodki, w którym naukowcy współpracowali z przedstawicielami przemysłu bardzo mocno i do tego jeszcze poszukiwali innowacyjnych rozwiązań technologicznych. Do tego jeszcze oczywiście był kapitał potrzebny. Bardzo mocno rozwinęła się właśnie Dolina Krzemowa. To jest taki widok z lotu ptaka odgórny, jak to wygląda. Tutaj utworzono też pierwszą na świecie technopolię. Co się stało? Dlaczego ta Dolina Krzemowa tak mocno się rozwinęła? Trzy bardzo ważne czynniki. Po pierwsze, tak jak już wspominam, ale powtarzam to specjalnie, żeby się utrwaliło, położenie w pobliżu uniwersytetów i ośrodków badawczych. Po drugie, mamy bardzo dobrze rozwiniętą dostęp do tej kadry pracowników, która bardzo dużo wie. I trzecia rzecz, duża liczba zamożnych, ale też nie bojących się ryzyka, podjąć tego ryzyka inwestorów, słuchajcie. To wszystko spowodowało, że Dolina Krzemowa bardzo mocno rozrosła i różne gałęzie przemysłu tam się rozwinęły. Tu taki widok.
Mi to się kojarzy z tymi komputerami, ta Dolina Krzemowa, nie?
To właśnie za chwilę do tego zmierzam. Największego miasta Doliny Krzemowej i oczywiście różnych firm, które tutaj są. No właśnie, te wszystkie systemy, które znacie, tak, komputerowe, czy różne firmy, no właśnie iPhony, Facebook, Google i różne inne, to tutaj mają swoje siedziby, oczywiście w różnych miastach tego regionu, bo to nie przecież tylko jedno miasto.
O, to ci, co to robią iPhony, nie? Ty, Juliusz, zobacz, jakby nie Dolina Krzemowa, nie wiadomo, czy nasz kanał w ogóle by powstał, słuchajcie.
A właśnie, no dokładnie, przecież YouTube i inne rzeczy, rozwinięcie w ogóle tej komputeryzacji spowodowało, że dzisiaj możemy dla Was chociażby publikować taki filmik, także jest tego kolejny plusik.
A, ale żeś zabłysnął teraz, Bartosz.
O, zabłysnął jak nic.
O, właśnie.
Warto wspomnieć, że w latach 70. XX wieku bardzo mocno w ogóle naciśnięto tutaj, zwrócono uwagę na wykorzystanie nauki jako właśnie takiego czynnika, który będzie nam rozwijał przemysł, czyli efektem było powstanie przemysłu takiego opartego na wiedzy, czyli wysokiej technologii, mówimy high-tech, tak, w skrócie. I tutaj zaawansowane technologie, przemysł taki, który po pierwsze jest bardzo wydajny, jeżeli chodzi o pracę, po drugie bardzo mało tutaj energochłonny, materiałochłonny, bo wykorzystuje te zasoby ludzkie, czyli właśnie wiedzę, naukę.
Nie, że trzeba w kopalniach kopać, tylko w ludzkim umyśle.
I no właśnie, nie jest przez to uciążliwy dla środowiska. Kolejny plus, tak? No i oczywiście daje też możliwości zatrudnienia, bo przecież muszą być fachowcy do tego, czyli mamy nowe miejsca pracy. Także pamiętajmy o tym, że te właśnie rozwój tych różnych firm kładzie nacisk na te nakłady finansowe, na prace badawczo-rozwojowe i przez to rozwija się właśnie ten przemysł zaawansowanych technologii, czyli tutaj mamy farmaceutyczny, komputeryzacja jak najbardziej, mamy elektroniczny przemysł, jakiś optyczny, lotniczy, informatyczny, możemy tu wymieniać, tak, biotechnologia. To wszystko jest bardzo zaawansowany przemysł oparty też na wiedzy. Jest jeszcze jeden obszar, Sun Belt, jak widać, skoncentrowane najbardziej takie nowoczesne gałęzie przemysłu na południe tutaj od równoleżnika 37 stopni szerokości geograficznej północnej, tak, mamy jego na czerwono dokładnie, pas słońca.
Tutaj gdzie na czerwono. Dobra.
Mamy koncentrację nowoczesnego przemysłu, tutaj z kolei atomowy, chemiczny, zbrojeniowy, ale też spożywczy, który wykorzystuje, przetwarza półprodukty i właśnie surowce rolne. I tutaj też oczywiście turystyka ma znaczenie, bo w tym obszarze będziemy mieć takie miasta chociażby jak Las Vegas czy Florydę tak zwaną, tak, obszary, Wielki Kanion, o którym ostatnio wspomnieliśmy, Disneyland, Hollywood, czyli też turystyka tutaj generuje nam przychody i jak najbardziej pieniądze. No, gadu, gadu, zleciało o przemyśle, ale najważniejsza kwintesencja znowu macie w ramach notatki, podsumowania przed może sprawdzianem, czy może przed jakimś kartkówką, czy ogólnie podsumowaniem. Jak widzimy, kto dążył tak do sukcesu, jak to po kolei tutaj zachodziło, to co powiedzieliśmy zostało ujęte tak naprawdę w największym skrócie. Słuchajcie, a propos bezrobocia, możemy powiedzieć, że dzisiaj Stany Zjednoczone mają gdzieś na takim poziomie 4%. Dla porównania Polska tam niewiele ponad 5%, także jest zbliżony ten poziom niskiego bezrobocia.
Polska też ma niskie bezrobocie od lat. Też mieliśmy lekcję.
No właśnie, także tutaj takie kwestia podsumowania. Pamiętajmy, że to państwo jest bardzo mocno rozwinięte, ale też ma bardzo dobre warunki ku temu. No i przede wszystkim ma osoby, które o tym myślą, w co zainwestować i jak to potem przełożyć na tą gospodarkę światową. I oczywiście usługi. Państwo bardzo mocno skoncentrowane na usługach. Przede wszystkim usługi są tutaj najwięcej wytwarzają tego PKB, wysoki też stopień koncentracji produkcji właśnie usług. Centrum Finansowe Stanów Zjednoczonych, Nowy Jork. Na pewno kojarzycie z wiadomości różnego rodzaju, jakichś dzienników telewizyjnych czy innych, pokazują giełdę papierów wartościową, tą nowojorską, przy Wall Street dokładnie, takie centrum instytucji finansowych w ogóle ta ulica.
To jest ta Wall Street, nie? Też często jest w filmach albo serialach coś tam się mówi, tam giełda, Wall Street, coś tam, nie?
Dokładnie tak. Dokładnie. I oczywiście dalej z takich usług, no to oczywiście znana amerykańska sieć barów szybkiej obsługi, fast foody tak zwane. To tutaj powstał McDonald's, tak.
Ale inne też są z Ameryki, ze Stanów.
Oczywiście, że są KFC chociażby dokładnie.
KFC, Burger King, nie?
Tak, tak i wiele, wiele innych, ale też przecież sieć.
Ale stąd też na cały świat poszła taka moda właśnie na te sieci fast foodów, nie?
A właśnie, dokładnie, dokładnie tak. Przecież na tym się wzorują inne państwa i dalej powstają w różnych zakamarkach świata. Czy Walmart, czyli największa sieć amerykańskich chociażby hipermarketów, tak? No i tak jak mówię, też problem z marnowaniem żywności. Tyle o jedzonku, a teraz słuchajcie, przechodzimy do dróg i przede wszystkim do autostrad. Stany Zjednoczone, jak sama mapa pokazuje, słuchajcie, bardzo dużo tych autostrad posiadają.
Zobacz już mapę.
One są w bardzo dobrym też stanie, większość o statusie międzystanowym. No, idzie się pogubić, jak się dobrze człowiek nie rozezna.
Zobacz, Ferduś, tutaj na to zdjęcie.
<laughs> Dokładnie. I w większości też te autostrady, znaczy w większości, ogólnie autostrady liczą długość, słuchajcie, ponad 77 tysięcy kilometrów. Także jest gdzie jeździć i faktycznie trzeba być bardzo czujnym, żeby dobrą autostradą się poruszać i dobrze w pewnym momencie zjechać czy wjechać, tak, poruszając się po tym państwie. A to wszystko, no właśnie, ze względu na to, no właśnie, powierzchnia kraju mówi swoje i oczywiście oprócz dróg, autostrad, to jeszcze lotniska, czyli porty lotnicze, o których mowa.
No tak, bo bardzo duży kraj przecież. Jak tu się po nim porusza? No trzeba tylko autostrady, nie?
Zdecydowanie cały czas prym wiedzie port lotniczy w Atlancie, czyli największe na świecie międzynarodowe lotnisko.
O, nie wiedziałem, że Atlanta ma większe niż Nowym Jorku nawet. O, proszę bardzo.
Tak, kochani, tak. I to w stanie Georgia, tak, jeżeli chodzi o położenie Stanów Zjednoczonych, czyli USA. Taki główny właśnie węzeł tutaj komunikacyjny amerykańskich linii lotniczych i oprócz tego też inne cztery znane, które mamy, no Atlanta, tak, mamy właśnie Nowy Jork, Chicago przecież, czy Dallas. O, to takie jedne z największych, takie cztery chyba najbardziej znane tutaj porty lotnicze.
No i to też wynika z wielkości kraju, no bo jak ktoś chce odwiedzić rodzinę po drugiej stronie kraju, no to tylko chyba samolotem, nie? No bo samochodem ile by jechał, nie?
No właśnie, zdecydowanie tutaj ma to znaczenie, że bardzo rozbudowana ta sieć portów lotniczych i w zasadzie, mówiąc o usługach, musimy pamiętać o tym, że państwo na to kładzie mocny nacisk, jeżeli chodzi właśnie, mówiąc o Stanach Zjednoczonych. Tyle dzisiaj, tak myślę sobie, że wszystko najważniejsze się pojawiło. Pamiętajcie o tym przemyśle, o tym rozwoju, jakie czynniki miały wpływ, że Stany Zjednoczone są cały czas potęgą światową i długo, długo, długo w zasadzie nic, tak jak mówimy, Chiny gonią, ale na razie na to szans nie ma, żeby przegonić. Usługi i oczywiście na sam koniec pamiętamy jeszcze o położeniu geograficznym, co było na poprzedniej lekcji. Teraz najważniejsze, czyli zadanko domowe na podsumowanie wszystkich wiadomości.
A tu uwaga! FBI! Agent Juluś i agent Ferduś. My jesteśmy, słuchajcie, z FBI. Takie zadania dzisiaj mamy dla was. Tak, słuchajcie. I teraz o co chodzi w zadaniu domowym? Zobaczcie teraz. Słuchajcie, my musimy schwytać szpiega.
Wskazując, jakie dane o gospodarce USA zmienił. No bo zobaczcie, tutaj mamy taki tam system, nie, komputerowy. No i tutaj jakiś szpieg coś tu pomieszał w każdym z tych tutaj zdaniu, coś jest nieprawdą. No i waszym zadaniem jest napisać, co tutaj się nie zgadza w tych zdaniach. No jeżeli znajdziemy wszystkie błędy, to w ten sposób, słuchajcie, namierzymy szpiega. Także bardzo liczymy na waszą pomoc.
Tak jest, no zadanie jest dosyć trudne, mamy nadzieję, że spróbujecie. Zobaczymy, czy się uda znaleźć wszystkie błędy, które tutaj spowodował szpieg. Na rozwiązanie zadania domowego czekamy do soboty do godziny 20.
O, dzień później, słuchajcie. I oczywiście wpisujecie rozwiązanie w komentarzu pod tym filmem. A dzień później, słuchajcie, opublikujemy specjalny filmik z rozwiązaniem zadania. No i zobaczymy, czy wspólnymi siłami agentom FBI, Bartusiowi i Julusiowi uda się złapać szpiega. Także liczymy na was. A od nas na dzisiaj to już wszystko.
Tak jest, do zobaczenia, mam nadzieję, że lekcja Wam się podobała. Hejka!